Szczęście już tak nie robię. Dziękuję.
Na czym polega ten wybór? No bo jest pan sceptykiem, no to nie wiemy ani tego, ani tego. To właściwie pan nie jest ateistą, bo to trzeba, pan jest sceptykiem.
Nie jestem ateistą. Tak, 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 oczywiście. No nie jestem ateistą. Nigdy...
Nie, no to... Yy, yy, yy.
Nie wiem, czy świetnie, bo może ateizm jest, jest prawdziwy, ale ja nie jestem ateistą.
Nie, nie, tylko że wtedy yy, dyskusja jest gdzie indziej. Nie powinniśmy się spotkać na dyskusji o istnieniu Boga, tylko o możliwości wiedzy i, i dyskusji rozstrzygalności problematyki metafizycznej.
Jasne, ale
Ale jeżeli już tak jest, jak pan mówi, yy, państwo mnie słyszeli, tak? To nie trzeba, yy, yy, nie trzeba tego powtarzać, tak? Yy, to tylko mnie, ale jeżeli już jest jak tak pan mówi, jest pan sceptykiem, okej. No to gdzie jest ten y, ruch? Y, co decyduje o tym ruchu w stronę pana wiary lub niewiary? Raz pana zawiało do wiary, a później odwiało, no gdzie jest ten czynnik decydujący? No bo to trzeba powiedzieć.
ten, tym czynnikiem decydującym są jakieś nieuchwytne procesy, które się odbywają w moim umyśle, które sprawiają, że yy, nie wiem, czy ktoś z Państwa tak ma, że potrafi zdecydować, jakie ma przekonania. Czy nie jest tak, że my zastajemy, jaki system przekonań odnajdujemy jako przekonujący nas? Czy jest tak, że można sobie wybrać? Wydaje mi się, że w doświadczeniu nas wszystkich, moim na pewno, ale wydaje mi się, że to jest powszechne doświadczenie, spotykamy się z różnymi systemami przekonań i po prostu jeden przemawia do nas, odpowiada nam, yy, znajdujemy go jako pewien łatw- jakoś łatwiejszy do przyjęcia yy, niż inny. Yy, wydaje mi się, że to jest, że to nie jest wybór, w sensie to nie ma racjonalnej decyzji, że tu decyduje jakiś czynnik przedracjonalny. To jest argument, jakby autoreferencyjnie, to jest argument za tym, że nie mamy żadnego dostępu do wiedzy, ponieważ pan profesor mógłby powiedzieć, aha, no to to jest jakaś intuicja, a zatem pan ufa tej intuicji. Nie, to jest jakiś proces, na którym nie panuję, nie wiem, na czym on polega. Wydaje mi się, że nikt z państwa nie wie, na czym to polega, że na przykład część z państwa wierzy w Boga, a bardzo podobni do państwa ludzie w państwa wieku, w państwa nie wierzą w Boga. To są bardzo skomplikowane rzeczy, nawet wewnętrznie, introspekcyjnie na to patrząc. W związku z tym, ponieważ ja nie rozumiem, na czym ten proces polega, no to tym bardziej mu nie ufam, jako jakiejś wskazówce do jakiejkolwiek konkretnej prawdy.
Y,